Cześć, to jest kolejny odcinek serii do przeczytania, serii, w której recenzuję różne fajne książki, które przeczytałem. Kolejna książka na mojej półce prezesa to jest ta półeczka za mną, a raczej te wszystkie półeczki za mną. Tym razem padnie na finansowego ninja Michała Szafrańskiego. Dlaczego warto tę książkę mieć? Książkę liczącą, słuchajcie, ponad 500, prawie 550 stron. Książkę pisaną drobnym druczkiem, absolutnie drobnym. Nie jest to książka pisana wielkimi kulfonami, żeby tylko nabić objętość. Dlaczego warto ją mieć? Staram się, by moje recenzje składały się z nie więcej niż trzech powodów i oto są te trzy powody. Ale jeżeli hasło półki prezesa Was zainteresowało, to ja tutaj na wszelki wypadek wskażę paluchem, gdzie pojawi się podlinkowanie do filmu, w którym opowiadam o projekcie Półka Prezesa. Natomiast Michała Szafrańskiego nikomu nie trzeba przedstawiać. To facet, który jest blogerem, który na blogowaniu dobrze zarabia. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to rocznie jest to na czysto przynajmniej kilka, być może w momencie, gdy oglądacie to kilkanaście milionów złotych. Więc jest to zarazem pierwszy powód, dla którego warto go posłuchać, a mianowicie jest to praktyk. Podobnie jak w recenzji książki Blowka, tu też ją podlinkuję, zwracałem uwagę na to, że Blowek jest praktykiem, więc chociażby z tego tylko i wyłącznie powodu warto posłuchać, co ma do powiedzenia o byciu na YouTubie. Tak samo ze względu na Michała Szafrańskiego i jego historię warto zwrócić uwagę, co ten człowiek ma do powiedzenia na temat, no właśnie, bycia finansowym ninją. Ninją, czyli człowiekiem, który jest sobie w stanie poradzić w każdej sytuacji. Ta książka jest głównie o oszczędzaniu i pamiętam, jak jeden z moich kolegów po przeczytaniu drugiej książki Michała o zaufaniu, która jest tak naprawdę książką o budowaniu społeczności, o blogowaniu, powiedział: kurczę Maciek, czułem się trochę zażenowany, gdy Michał pisał o swoim strachu przed przejściem na swoje z etatu, pisząc o tym, że miał wtedy, nie pamiętam konkretnych liczb, ale kilkadziesiąt albo ponad 100 tysięcy złotych oszczędności w gotówce plus dwa mieszkania. I kolega właśnie mówi, no kurczę, no Ja jestem na swoim, dawno porzuciłem etat i jeszcze nie mam tak dobrych warunków. A tymczasem dla Michała było stresujące porzucić etat, gdy sobie stworzył te warunki. Abstrahując od tego, czy Michał miał prawo się stresować, czy nie miał prawo się stresować, bo to jest indywidualna sprawa i jeżeli się stresował, to miał prawo się stresować. Natomiast zwróćcie uwagę na jedno. Przez lata pracy na etacie był w stanie stworzyć sobie takie zaplecze, by na swoje przechodzić właśnie w takich warunkach, a nie innych. I to jest coś, co sprawia, że finansowego ninja właśnie warto przeczytać. Drugi powód, dla którego finansowego ninja warto przeczytać, to to, że generalnie, mimo że wszyscy wiemy, że warto oszczędzać, to raczej tego nie robimy. Innymi słowy, zresztą chyba sprzedaż finansowego ninja i popularność bloga Michała świadczą o tym, że wiele jest tu do zrobienia. Polacy nie oszczędzają. Polacy wiedzą, że trzeba oszczędzać, ale raczej kojarzy im się to z jakimiś tam wstecznymi poglądami babci, która pamięta jeszcze, jak Niemiec urządzał łapanki, albo mamy, która nie miała co włożyć do gara, bo w sklepach był samocet. Dużo tutaj jest do zrobienia. Jesteśmy raczej wciąż mistrzami szukania kosztów, brania leasingów tylko po to, żeby nie zapłacić podatków, a później budzenia się z ręką w nocniku, więc być może to nie jest Twój przypadek, drogi widzu, ale statystyka mówi, że to jest prawdopodobnie też Twój przypadek, więc choćby z tego powodu warto po książkę sięgnąć. Trzeci, ostatni powód, dla którego warto po książkę sięgnąć, jest taki, że ta książka jest naprawdę idiotoodporna. To znaczy, jeżeli jesteś nawet oporny, a w oryginale ta seria coś tam dla opornych, w oryginale ona brzmi for dummies, a więc no, dla głupków. Więc jeżeli nawet w temacie oszczędzania, jak jesteś oporny, łamany przez głupek, to ta książka naprawdę wszystko ci wyłoży jak krowie na miedzy, więc w ogóle się nie wahaj. No i poza tym ta książka jest ładnie wydana. To w zasadzie czwarty powód, obiecałem trzy, ale niech to będzie taki powód bonusowy. Spokojnie mogłaby być wydana przez Altenberg, spokojnie mogłaby należeć do tej wielkiej rodziny ładnie, współcześnie wydanych książek. Oczywiście Michał zdecydował się na self-publishing i pewnie dla jego portfela było to lepsze, natomiast zdecydowanie jest to książka ładnie wydana, zszyta w twardej oprawie z grzbietem bardzo symetrycznie ułożonym. Każdy, kto był na targach książki z moim tatą, który jest moim niedoścignionym wzorem bycia bibliofilem, wie, co to znaczy. Ewentualnie można by się przyczepić do papieru, ale bez przesady. Książka ładnie wydana, mądra, napisana przez praktyka, idiotoodporna, tłumaczy wszystko jak krowie na miedzy, nic więcej nie można chcieć. Aha, łączy ją coś z książkami Altenbergu. Każda książka to jeden posiłek w ramach programu Pajacyk Polskiej Akcji Humanitarnej, więc no właśnie, i każdą jej jedną książką nakarmicie jedno dziecko. I tyle na temat książki Michała. Ciężko mi ją teraz będzie odłożyć na półkę prezesa, więc tego nie robię, a Wam polecam link do kupna książki, zamieściłem w komentarzu, żebyście mieli wygodniej. I polecam tę książkę. W następnym odcinku weźmiemy się za finansową fortecę Marcina Iwucia, która moim zdaniem jest kontynuacją, czy raczej dobrym rozszerzeniem w temacie inwestycji dla książki Michała Szafrańskiego. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.